Witam na dzisiejszym, uwaga, odcinku. Nie, nie nagrywam, nie robię teraz streama. Stwierdziłem, że nagram, dlaczego by nie. A, dzisiaj będziemy lecieć na smoka. Będziemy próbować zabić smoka. Aktualnie Yukiego nie ma. Poszedł, za chwilę wróci. Nie wie, że zacząłem nagrywanie, ale za, jak wróci, to mu pewnie powiem. Dzisiaj lecimy zabić smoka. Ogólnie, dla tych, którzy nie oglądali streama, byliśmy w kopalni, ale dla tych, którzy nie byli na streamie i chcą po prostu popatrzeć na to, co mamy, no to to jest nasza farma. Jest farma pumpkinów, prawdziwa. E, żeby zrobić oczywiście pumpkin pie, bo dają dużo tego, dużo zdrowia, tego jedzenia. Tu jest nasza farma krów. Tu jest owiec, trochę już powybijaliśmy, a tu mm, no zbieramy jajka ogólnie, dlatego nie zabijamy kurczaków. Mamy też potki, yy, Potion of Strength. Mamy też yy, dla pewności yy, water bucket, jakby nas yy, smok wywalił na jakieś nie wiadomo jakie yy, wysokości, żebyśmy mogli się jakoś obronić. I mamy <laughs> dużo, dużo łóżek. Mikołaj ma podobny, podobną większość w ekwipunku, dużo strzał, łuk, a akurat jajka to <laughs> przez przypadek podniosłem. To jest nasz dom. Tu mamy jedzenie, dużo jedzenia. To jest nasz magazyn. Na jedzenie, na budowlę i na materiały.
Nie gadaj, że cię trafiłem.
Nie trafiłeś mnie! Dosłownie odlazłem.
Kurde! Ja!
<laughs>
Jakbym cię trafił, to ja nie wiem.
I jest też z nami Yuki. Przywitaj się.
To ja.
<laughs>
Nie. <laughs>
To lecimy?
Kurde no, jest łuk z powerem dwa. Nie biorę tego.
Dobra.
Nie biorę powera dwa, po prostu wezmę sobie normalny łuk.
Idziemy. To jest w tamtą stronę, bo już sprawdzałem. Dobra, F P S-y nie są takie okropne. To jest w tamtą stronę. To, co sprawdzałem. Ale żeby sprawdzić, czy na pewno nie jest to to blisko nas, żeśmy tam... O, w tamtym kierunku. Gdzie?
No prosto popłynąłem, tak jak szliśmy.
Tak jak szliśmy.
No.
Nie widzę cię. Gdzieś ty popłynął.
A ja ciebie widzę. Obróć się w prawo. O tu. Trochę w lewo. Na lądzie.
No ale...
Może niech ci się zrenderuje, w lewo płyń. O tu, prosto, prosto.
O, widzę cię.
O, dobra, no, no, no.
Dobra, widzę cię. <laughs>
Ale drifta walnął. Ja pierdzielę.
<laughs> Tyle było spływania?
Czekaj, czy, czy, czy to się skończyło?
Tak. Tak, to się skończyła nasza podróż.
Ale to była ciekawa podróż, naprawdę.
Ta.
Zdążyłem pozwiedzać.
Gdzie to?
Dokładnie. Gdzieś ty polas.
A w tamtą stronę.
A tu jesteś. O, <laughs> znaleźliśmy wioskę, tak jakbyś...
Ej, ale jest, jest, jest villager.
Możemy jeszcze ją sprawdzić. A bo nie byliśmy tu jeszcze.
O kurde, ty. O kurde, raid. Czy ty też to widzisz?
Widzę. Co to jest?
Raid.
No w sensie, że co?
No, w sensie najeżdżają na wioskę.
O kurde. Kto najeżdża na wioskę?
A nie wiem, ktoś najeżdża na wioskę. Za chwilę zobaczysz. Widzisz?
Stary!
Widzisz? Najeżdżają na wioskę.
Ale atak z lewej idzie. Ale atak idzie z lewej.
No wiem.
Gdzie ty jesteś?
O kurde. Obok ciebie.
Pomagamy im?
Mają golema.
Pomagamy im?
Chociaż pomożemy im. No i już koniec, pora idzie. Dobra, wiesz co, walić, <laughs> walić rajda. Chodź.
Dobra.
Zbieram wszystkich wieśniaków i lecimy dalej.
Ha. Jakie dziwne dźwięki.
Słyszysz to? Co to jest?
No.
Czekaj, tutaj. Wiesz co? Nie wejdziemy tam. O, czekaj!
A!
Uciekaj!
<laughs> Uciekaj.
<laughs> Dobra. O, żeż ty. Nie, nie doskoczyłem tak jak chciałem.
Nic nie widzę. Ale słaby jesteś. Jezu, no weź mnie nie blokuj. Odejdź stąd.
Dobra, dawaj, dawaj. To zamknij się.
Wow, dobrze ci idzie.
Wiem, dankę.
Prowadź.
Właśnie, czekaj. W którą stronę? W tamtą. O właśnie, zniszczyło się.
Jak to? Wziąłem je.
Serio?
No.
To weź i daj.
<laughs> Przecież je wziąłem.
No, nic nie widzę. No bo...
O, zniszczyło się.
No bo, no bo nie widziałem jak leci, dlatego o, zniszczyło się.
No ale przecież je wziąłem.
Lag serwera był jak zwykle. Let's go! O, i pa, pa, para, pa.
Jezu, ale mam ciepły palec.
Co?
Stary, to... No bo... <laughs>
Wziąłeś mi łóżko. Nie musisz oddawać.
Masz to. Oddałem. Ej, masz to.
Ej, nie wziąłem tego.
Bo ja to wziąłem z powrotem.
O kurde, ale porobione.
Gdzieś ty polazł stąd?
Wyżej.
Jak ty tu wlazłeś?
Normalnie. O tak, zobacz to. Tak.
A faktycznie, Jezu, ja myślałem, że to jest na równej wysokości.
Cyk. Cyk.
Nieważne, jestem głupi.
<laughs>
<laughs> Ja tak patrzę, co to jest... <coughs> Jak ty wskoczyłeś na wysokość dwóch, dwóch kratek nagle, taką.
O tak o. O, teraz w tamtą stronę. Dobra, tędy.
Może pójdźmy w tamtą stronę.
O, dokładnie. Nie wiem konkretnie jaką stronę ci chodziło, ale jest to przejście.
Chodziło mi o tą stronę.
E, wiesz co? Lecimy w pływanie. Gdzie ty jesteś? Co się?
Za tobą. <laughs> Co się stało?
Zacie... Łódka nam zatonęła!
Ale, ale, ale jesteśmy grubi, ja pierdzielę, łódka nam się zatopiła.
Łódka nam zatonęła!
Daj, płyniesz. <laughs> Siadły dwa grubasy i płyną, nie?
O kurde.
<laughs>
Nice.
Co za parkurowiec po drzewach łazi. Wracaj tu.
Tarzan.
Ta. Tarzan.
Ale kurde, ta, Tarzan.
Idź się tarzaj w błocie. No i gdzie jesteś, Tarzan?
Tutaj.
Co tam, Tarzan? Gdzie pójdziesz, Tarzan, dalej?
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
Po drzewach będę.
Ej, serio nie widzisz mnie?
Gdzie widzę cię właśnie?
<laughs> Stałem pod tobą. O, Tarzan.
Gdzie to poleciało w tamtą stronę?
O, tutaj. A!
No i wziął mi!
Ha, mam dwa.
Dobra, czekaj.
Ole, zanurkowałem. Dobra, wypływam do góry trochę.
Ej, no. Nie wiem, czy to... A, dobra.
Co jest?
Nieważne, ja się zastanawiam, dlaczego nie mogę łódki stawiać, a ja cały czas trzymałem pump, pumpkin pie'a.
<laughs>
Szukaj pod wodą, czy nigdzie nie będzie. Co to było?
To był bąble.
Szukaj pod wodą, bo ja mam shadery i nie widzę. O! Jakby wskoczył tutaj do dziury. Czekaj.
No i wypłynęliśmy na dwanaście tysięcy kratek?
O! Czy to się rozwaliło?
Tak.
Ja pierdykam.
Ile ich masz teraz?
Osiem.
Ale mówiłeś, że masz jeszcze dwa zapasowe, tak?
Tak, właśnie sobie dodałem.
Czyli masz dziesięć.
Tak.
To nie możemy już użyć żadnego, w sensie nie może nam się żadne rozwalić już.
Dobra, poczekaj, rzucę, rzucę. W tamtą stronę. Jest, mamy.
Dobra, jest. Gdzieś w tą stronę to musi być. To musi być gdzieś tutaj, dosłownie gdzieś tutaj.
To co rzucić?
Gdzie ty jesteś?
No tam, gdzie poleciałem.
A to nie poszło tutaj, gdzie ja?
Nie, to poszło w tą stronę. Rzucić jeszcze jedną?
Kurde, ale wtedy już...
To jest...
Dobra, może pójdźmy spać, spać najpierw.
Dokładnie. O, no, zaczyna się ten stres. Zaczyna się ten stres, że może... Ale słuchaj, jest jeszcze szansa, że w portalu będzie jeszcze jakiś e, ten.
No, że może być wrzucone tam oko jedno.
Dobra, Rzu- rzucić? Rzucić? Sprawdzić?
Dobra, dawaj.
Poczekaj, stanę na ląd. To jest stary gdzieś...
Gdzieś pod nami. Dobra, czekaj, dam ci te wszystkie trzy. Za tobą. Wziąłeś? Wziąłeś chyba.
Nie, nie mam. Jest, znalazłem. Dobra. Wiesz co, spróbuj się, spróbujmy się tutaj wkopać. O, powietrze. Spróbujmy się tutaj wkopać.
Nie lepiej zacząć się kopać. Co ty robisz?
No, kopię się w dół.
Ale ty wiesz, że kopiesz się w wodzie, co jest głupie.
Nie, spokojnie. Yy, za chwilę...
A może skopmy się po prostu tu, tędy?
No dobra, niech ci będzie.
Chodź tu. Oj, czekaj, muszę kilo wyjąć.
Ja tylko przejdę na bok. Dawaj. Daj mi jeden kilo.
Masz kilo.
O!
O!
Jesteśmy.
Laga dostałem serwera.
Tak! Jesteśmy.
Czekaj. To gdzieś tu? Czekaj, to są jakieś schody w dół.
O kurde. Dobrze, że akurat mam pochodnie. Schody w dół są dobre akurat. O, biblioteka. Super, w niej są skrzynki. Ty y, bierz, y, szukaj skrzynek, a ja szukam portalu.
Enchant, Protection i Knockback dwa.
No knockback w sumie dobry byłby. Ja poszukam tego.
To wywalę, to mi jest niepotrzebne. Książki zbierać czy nie? Chyba książek nie, nie brać.
Ale książek jako zwykły książek?
Zwykłych.
To nie, przecież mamy pod dostatkiem. Aha, tu nic nie ma.
Dobra, czyli tu nic nie ma. Czyli trzeba iść tędy.
A ty szukasz skrzynek, czy nie?
Nie, ja szukam e, tego. Portalu.
O kurde, ta biblioteka jest jakaś wielka.
No jest wielka trochę. Znalazłem, znalazłem, znalazłem drugą bibliotekę i znalazłem diamenty.
Czekaj, bo to jest jedna skrzynka jest tylko? Da się jakoś na górę wbić?
Hmm, co nam się nie przyda?
A jest drabinka, dobra.
Wiesz co, chyba znalazłem portal. Dokładnie.
Tak?
Znalazłem portal. E, I musisz mi pomóc.
Gdzie? Bo ja nie wiem, gdzie polazłeś.
O fuck.
Nie wiem, gdzie poszedłeś.
Silverfishe. Poczekaj.
Nie wiem, gdzie poszedłeś.
Silverfishe. Na dół. Poczekaj, za chwilę ci powiem.
Fortunę znalazłem dwoj-, dwójkę.
Hmm.
Skrzynkę.
Kurde, zgubiłem się. Dobra.
Gdzie poszedłeś z biblioteki tej?
Eee, już cię prowadzę.
Cofnąłeś się, czy jak?
Tak, cofnąłem się, no innego, innej opcji nie ma.
Widzę twój nick, widzę twój nick, widzę twój nick.
Chodź.
Gdzie jest druga biblioteka?
Tutaj. Tylko uważaj, bo za tymi y, są silverfishe. Czekaj, tu znalazłem dia diaksy, to chodź tutaj na razie. No nie no. Tu są jabłka.
Tu zwykłe książki.
To jest, pójdę na górę, zobaczę, czy może od góry zobaczę, czy... Bo tutaj nie ma żadnych skrzynek na górze.
Jest.
O, ja jestem ślepy.
O kurde!
Co tam?
Efficiency cztery, Protection trzy, Fire Protection trzy, yy, Feather Falling cztery i Power trzy.
O, Feather Falling. Może być dobra.
No.
A to znalazłem.
To sprawdzałem, to sprawdzałem.
Dobra. Nie ma nic więcej. Idziemy tutaj, Mikołaj, tędy. Nie. To jedynka. Jest na razie dobrze. Dobra. I mamy jeden, także moglibyśmy się raz pomylić. Suń się. Uwaga.
O kurde. O stary.
Oh. <laughs>
Y, nie mamy dyń. Kurde.
A po co ci dynia?
Bo endermany by nas wtedy nie widziały.
No po prostu się nie patrz na nie. Masz wiaderko z wodą.
No.
O, mam trzy, mam trzy, mam trzy.
Czekaj, zjem co jest.
Nie, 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 nie wiem co zrobimy. Jak, jakbyśmy przypadkiem umarli. Ustawiamy sobie spawna tutaj.
Dobra.
Dobra. Ja tu schowam diamenty, to schowam.
Dobra.
To schowam.
Yy...
I raczej reszta jest nam potrzebna. Jeszcze to schowam. I to schowam.
Co się stało?
Jestem w endzie.
Zlagowało mnie i wbiłem do lawy.
Super. O, dobra. E, o fuck. Tak to się zrespiło. O kurde, ale się to kijowo zrespiło dla nas. Co?
Moje F P S-y umierają, moje F P S-y umierają.
Serio? A moje, aż, a moje się podwyższyły.
A nie, czekaj, jest w sumie normalnie.
Czekaj.
Tylko na początku ładowanie mapy miałem cztery F P S-y.
Czekaj. Dam ci połowę.
Ty w górę się budujesz?
Tak. Dobra, nie patrz się na endermany.
Czekaj.
Ja pitole. Jesteśmy. O, już mi się, już się spojrzałem na jednego.
Ja nie. Jak się nie spojrzałem... Jak się nie spojrzałem, to nic mi nie zrobią, nie?
O, super. Ała, ała. A, no tak. <laughs> Już zdechłem. Dobra, dobra. Mikołaj, nie mam co, czym się wbudować do góry.
Co? To zbieraj tam gdzieś.
Ale ja nie mam jak zbierać.
O fuck.
Co ja mam zbierać?
On do mnie strzela.
Mikołaj, pomóż mi. Nie mam jak wejść.
Jak? A jak ja mam wyjść? <laughs>
Masz jakieś... Zbierz moje... Znaczy zbierz... To, no spróbuj coś zrobić.
Ale co?
No cokolwiek. Czekaj, wyłączę shadery.
Na razie niszczę ten.
Bo są irytujące, szczerze mówiąc, jest strasznie ciemno.
Niszczę... To... Mówię ci, tak by się dynia przydała w tym momencie.
Siada, siada! Rób taktykę, rób taktykę, rób taktykę!
Ale ja nie mam teraz do budowania nic, przecież oddałem ci wszystko.
Czekaj, ja lecę. O, to mnie wywalił! Świetnie. Yy, wiaderko z wodą.
O kurde, wziąłeś tą wodę.
Tak, wziąłem tą wodę.
Stary, możemy zrobić sobie nieskończone źródełko wody.
Możemy.
Robimy?
Czekaj, bo ja trafić nie umiem. Ej, no, mam zeza jakiegoś, naprawdę. Ej, no chłopie. Oła! O, super! O, fu, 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 para, fa, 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 fa. Żarcie, żarcie.
No co jest nie tak? Czego nie trafiam w to w ogóle? Ej, nie mogę w to trafić.
Czekaj, lecimy. No nie, no nie uda się.
No dlaczego on mnie bije? Co się stało?
Ej, nie mam tego. Potrzebuję y, trochę...
Stary, co się dzieje, no? Daj mi szybko jedzenie.
Mamy zeza, chłopie. Jak nic, nie potrafimy trafić. O, zniszczyłem.
Yy, shield.
Coś jeszcze, coś jeszcze gdzieś się leczysz? O, ty tutaj, śmieciu.
Gdzie jest moje wiadro wody?
Nie wiem.
O, stary, nie mam wiadra wody.
Gdzieś jeszcze się leczy?
A nie, czekaj, coś tu jest jeszcze. Łóżko, kilof, ten. Dobra, mam wodę.
Dobra. O, trafiłem go. Siada, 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 siada. Kurde, no nie mam, nie mam czym ten.
Ja też nie mam z czym zbudować.
Nie masz nawet chociaż jednego? To muszę się cofnąć.
Dobra, mam, mam, mam.
To chociaż jeden potrzebuję do zbudowania.
Ale gdzie to się buduje?
Daj, yy, po prostu mi daj. Daj mi jednego. Jedno mi styknie, naprawdę. Tutaj potrzebuję. No super, zbudowałem się nad siebie.
Fajnie, Enderman mnie bije.
Aha, jeszcze?
Dwóch. Fajnie. Ja pierdzielę, co tu się dzieje?
Rege- Sprawdź, czy... Y, y, patrz się na Endermana, czy... Znaczy, Boże, na y, Dragona, czy się regeneruje jeszcze gdzieś.
A, ale wiem iść spać, bo mi tarczy tylko ten.
O kurde.
Cały czas takiego tarczę mi stawiał.
Wow, dobra. O, wziąłem twoje rzeczy przez przypadek. Nieważne. Siada, siada.
Siada. Idę.
A teraz ten. Dawaj, dawaj, dawaj.
No nie mogę postawić tego.
O, fuck. Fuck, nie wyszło.
Zabiłem go, stary.
Zabiłeś?
Zabiłem go mieczem.
Jest, jest!
Zabiłem go mieczem. Już nie mogłem go zabić normalnie, to stanąłem na tym i zacząłem go mieczem napieprzać.
Dobrze. Bo ja, ja też go dużo nawaliłem mieczem.
Jezu, ile expa. Co tu się dzieje?
Który masz level?
Pięćdziesiąty szósty.
A ja mam trzydziesty siódmy. Gdzieś mnie, wy, gdzieś mnie wybił. Muszę znaleźć gdzie. Tutaj.
To skopać kilofem, nie?
Nie, jajo nie podniesiemy tak.
Jajo. Czemu?
Bo y, od razu się tepnie, jak będziesz, jak spróbujesz. Kończymy grę.
To tu się wchodzi?
Tak. Będziesz miał napisy końcowe. Ja nie mogę, pierwszy raz w życiu.
Dobra.
Kończę Minecrafta legitnie.
Lecimy?
Trzy, cztery.
Dawaj, na trzy, cztery.
Aaaa, <laughs> mamy to! Pokonaliśmy smoka.
O Jezu.
Jesteśmy. Jak coś, to tutaj wrócimy. Zapisz koordynaty. Zostawiłeś jedzenie?
Give me my things. Give me my books.
O kurde. Ale ten. Fortuna dwójka? Ty, mogę ją nałożyć na swoją, swoją siekierkę?
Give me my books.
Dobra, spokojnie. Dobra. Idziemy, Mikołaj.
Books. Gdzie tu jest przycisk? Tu jest przycisk. Ej.
Ajajajajaj.
Czekaj, bo trochę mi nie idzie wchodzenie po schodach.
Idź wchodzenie po schodach.
Dobra. Dawaj, idziemy. Ale są takie fajne te...
Czekaj. Przecież tutaj mamy te. Tylko <laughs> pytanie, jak my się przedostaniemy?
Mamy cze.
Um, ja mam kill off.
This, ma this might be problematyczne. Ach. Mamy to! Tu, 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 tu. Mamy to! Pokonaliśmy smoka, Mikołaj. Teraz wracamy do domu. Wiesz, którędy?
Gdzie to oko poszło?
No do dołu!
No trudno, nie ma. Fajnie, szkielet. Sorry, ale nie chce mi się z tobą bić. Oj, stary, pójdźmy spać, pójdźmy spać, pójdźmy spać.
Tak? Czego?
No bo to jest tyle potworów, że jakoś nie chce mi się za bardzo. Idź szybko spać.
No biegnę, stary, już dosłownie wchodzę ten. Dobra. I już śpię.
Bo powiem ci, że tak nie za bardzo mi się chce biec koło tych wszystkich potworów w nocy.
<laughs> Dobra. To czekam, aż teraz ty przybiegniesz. Czekam w domku. Wziąłeś diaksy, co nie?
Przestało padać. Nie wiem.
Tak to nie wiesz.
Nie wiem.
Także. Pokonaliśmy smoka. W końcu udało nam się. Kilka razy, co prawda, zginęliśmy, ale udało się. To było tyle w tym odcinku. Dość dużo się działo. Także ja was pozdrawiam. Mikołaj też.
Alright.
<laughs> Ja się z wami żegnam. Do następnego. Pewnie widzimy się jeszcze na live. Siema!